No cześć. Pamiętacie to przywitanie? No to posłuchajcie. Teraz mam nową fazę i będzie... Cześć, robaczki. Milo, wyskakuj. Idziemy na spacer, troszkę się przewietrzyć, co? Porozmawiać. A kluczyki gdzie są? Czekajcie. Jakąś to... O, tu jest to. Masakra, wiecie co tu jest po wczorajszym naszym wypadzie? Jest wszystko do czyszczenia, wszystko jest w błocie. Kluczyki muszę zabrać. Jak to jest? Kluczyki zabrane. To też. Światła wyłączyłam. Wyłączyłam, bo nic nie hałasuje. Torebkę biorę. A on cieka. Ciekus jeden. Kluczyki bierzemy. Hops, zamykamy. Ej, to przywitanie dzisiejsze będzie strasznie długie. Ale dajcie mi się chwilę ogarnąć. Dobra. Więc tak. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, jak to jest, żeby mieć taką troszkę bezczelnie szczerą odwagę. Pamiętacie, jak wam o tym wspominałam? To jest jakiś tam etap z mojego życia, który musiałam przejść, żeby do tego dojść. Ja kiedyś nie byłam taka odważna, jak jestem teraz. To w zupełności. Na pewno byłam inną dziewuszką. Ja się słuchałam zdania wszystkich i w sumie patrzyłam się na wszystkich, tylko nie patrzyłam się na siebie. I myślę, że takich osób jest bardzo dużo. I może któregoś dnia ktoś zobaczy mm, ten film właśnie dzisiejszy i stwierdzi, no kurde, kobitka chyba ma rację. Chyba jednak tak jest troszkę. Więc spróbujmy to zmienić. Co zrobić, żeby być bardziej odważnym? Aczkolwiek, no ja wam sprzedaję, mm, sprzedaję. Mówię wam mój punkt widzenia. Nie każdy tak może mieć. Nie na każdego może zadziałać to w ten sam sposób. Ale no opowiadam wam mój punkt widzenia. Więc przede wszystkim zaakceptuj siebie. Co musisz zrobić? <laughs> Zaakceptować siebie takim, jakim jesteś. Że masz duży nos, krzywe zęby, że masz, nie wiem, włosy kręcone. Kiedyś to był mój taki kompleks, że masakra, te moje loki.
A teraz zaakceptowałam i co? To jeśli chodzi o wygląd, co tam z zachowania, wiem, że czasami jestem taką totalnie blondynką. Uwierzcie mi, zachowuję się jak taka totalna blondynka i gubię się w rzeczach łatwych, a w trudnych sobie jakoś daję radę i się organizuję. Ale no cóż, taka już jestem. Mam swoje plusy i minusy, jak każdy. No i o co mi chodzi? Właśnie o to mi <laughs> chodzi, żebyś zaakceptował siebie takim, jakim jesteś i potrafił znaleźć też troszkę dystansu do swojej osoby. I to ci na pewno przede wszystkim e, troszkę ułatwi tą sprawę w twojej odwadze. Co jeszcze? E, co jeszcze możesz zrobić, żeby poczuć się odważniej? Możesz rozwijać się w czymś, co ci pasjonuje. Robić coś, co lubisz, co ci sprawia przyjemność, e, bo wtedy czujesz się taki silniejszy. To znaczy, no ja tak miałam, no nie, że jak robiłam coś, co lubię, to się czułam taka twardsza, taka, wiecie, co pewniejsza, no nie? Mm, co jeszcze? Ej, ja, ja wiedziałam. Ja... Milo! Ej! Szczekusie! Na mrówkę, na mrówkę ten szczeka. Eee, ej, miałam nagrywać ten odcinek i ja wiedziałam, co chciałam wam powiedzieć, ale teraz w sumie tak troszkę już zapomniałam. Ale dobra. Mamy to, żeby zaakceptować samego siebie. Eee, a, wiem, co jest jeszcze takie ważne. Mamy to, żeby rozwijać swoje pasje. I trzecią taką ważną rzeczą jest to, żebyś nie do końca patrzył się na zdanie innych. Chodzi o to, żebyś mm, żył swoim życiem. Posłuchaj, nikt za ciebie życia nie przeżyje, nikt twoich dzieci nie wykarmi, e, nikt nie... No, nie, co tu dużo mówić, nikt nie przeżyje za ciebie życia, tak? Chodzi o to, że żebyś żył tak, żeby to, co robisz, było zgodne z twoim sumieniem. Nie patrz na to, co powie inny, bo tak naprawdę ni, nikomu innemu w życiu nie dogodzisz. Zawsze będą takie osoby, którym coś będzie przeszkadzało, dla których coś będzie nie tak. Eee, zawsze się znajdą takie osoby, które cię pochwalą, chociaż <laughs> robisz największe głupoty. Więc e, chodzi o to, żebyś nie do końca tak przejmował się zdaniem innym i nie patrzył tylko w tym kontekście. Jeśli masz ochotę coś zrobić, to, to zrób.
Nie patrząc na to, jak to się mm, będzie miało do odbioru innych osób. Rozumiesz? Tak samo ty staraj się nie porównywać, bo ten ma to, to mu łatwiej, bo ten ma tamto, to mu łatwiej, albo bo ten tak, bo ten tak. Nie porównuj się. Patrz się na siebie, na to, co ty jesteś w stanie zrobić, co możesz zrobić. No i chyba nic nie nagram za chwilę. Ojejku, zaczepia wszystkich. Tak. Zaczepia wszystkich. Milo, chodź tutaj. No co ty robisz? No co ty robisz? Hej. Chodź tu do mnie, chodź. Hej. Milo. Tak, bardzo. <laughs> Dzień dobry. Chcesz iść na smycz? Zaraz pójdziesz. No. Ładnie idź ze mną. Na spacerku jesteś. Pobiegaj, pobaw się. Gdzie masz misia? Masz tu misia jakiegoś swojego? Nie masz. Nie zabraliśmy misia. Nie ma się czym bawić. I powiem wam, że czasami lubię takie dni po prostu sobie wyjść na spacer, przeanalizować troszkę, pomyśleć. Nie wiem, czy wy też tak macie, czy nie macie. Jak ktoś mi powiedział, że w ogóle źle jest, jak ja ucinam sobie głowę, ale mi jest tak łatwiej yy, trzymać rękę. Uczę się, ale coś źle mnie to wychodzi. <laughs> Dobra, więc wracając do tematu. Co zrobić jeszcze, żebyś czuł się odważniejszy? No to chyba wszystko, nie? I powiedziałam wam trzy rzeczy. Po pierwsze, żebyś patrzył się, żebyś zaakceptował samego siebie i miał, potrafił mieć mm, taki dystans do siebie. Po drugie właśnie, ale się powtarzam, nie? A po drugie, no to jest ciekus. Poczekajcie chwilę, założę mu. Milo! Chodź tu do mnie. Tu jest twoja parafia, chodź tutaj. Chodź tutaj do mnie. No co ciekasz, co ciekasz? No. Dobra, jeszcze raz. Podsumowując trzy ważne rzeczy. Po pierwsze, akceptuj siebie takim, jakim jesteś. Eee, wykorzystaj te swoje wady i zalety w ten sposób, żeby były bardziej twoją <laughs> zaletą niż wadą. Eee, miej tego świadomość przede wszystkim.
I miej świadomość, ale kurde, no nie zadręczaj się tym faktem, no nie? Przecież, kurczę, ludzie mają, wiele ludzi jest takich, którzy mają i wady, i, i, i jakieś zalety i myślę, że nie ma ludzi idealnych. I im szybciej to do ciebie dotrze, tym będzie ci łatwiej się pogodzić z pewnymi kwestiami. Ale myślę, że to też jest um, temat na odrębny temat, jeśli <laughs> obczaisz, o co chodzi. Mm, no w każdym razie tak. Czyli pierwsze, akceptujemy samego siebie. Po drugie, e, rozwijamy się. Robimy coś, co nam sprawia przyjemność. E, rozwijamy swoje pasje, zainteresowania. Chodzi o to, żebyście się poczuli też czegoś tacy pewniejsi. Rozumiecie? Jeśli mm, coś robisz dobrze, to wtedy jak to na ciebie wpływa? No na pewno motywująco, tak? Um, przede wszystkim podnosi ci się adrenalina, podnoszą ci się e, hormony szczęścia, więc róbmy to, co lubimy i wtedy też nasze nastawienie jest inne. No, ale... Dobra, ale gadam bez sensu. Dobra, skup się. Skup się, Iska, skup się, skup się. <laughs> mm, ale głupot za mnie, nie? No. Dobra, więc tak. Ej, już powtarzam to trzeci raz z rzędu. Trzeci albo czwarty. No. Czyli tak. Po pierwsze, akceptujemy siebie takimi, jakim jesteśmy. Po drugie, rozwijamy swoje pasje, zainteresowania. No i po trzecie, nie oglądamy się za innymi. E, I tu też bardzo ważne jest, żeby się nie porównywać do innych osób. E, no i co? Stawiam to na pewno. Stawiamy na jakieś cele, myślimy zawsze pozytywnie. E, I po jakimś czasie, wiecie co, to też nie jest taka reakcja z dnia na dzień. Po jakimś czasie mm, na pewno przyjdzie wam do głowy, będziecie mieli różne myśli, że no kurczę, to nic nie działa, a może to działa. Mm, to nie jest takie coś, że cyk i tydzień i już jesteś odważny i nie wiadomo co. To jest taka reakcja, która trwa jakiś dłuższy czas, nad którą musisz przede wszystkim też popracować. E, ważne jest też, żeby starać się być w miarę asertywnym. A to też ci troszkę po, po pomoże. No i co tu więcej kryć? No. A, a dlaczego bezczelnie? Mm, dlaczego bezczelnie szczera? Szczera, no to wiecie. Mówisz, co myślisz, nie przejmujesz się zdaniem innym, innych, więc jesteś w stanie powiedzieć to, co masz w głowie i to, co jest zgodne z twoim sumieniem.
A dlaczego bezczelnie? Bo po jakimś czasie, z początku jest to okej, ale po jakimś czasie dochodzisz już do takiego etapu, że naprawdę się nie kontrolujesz i jak ci coś przychodzi do głowy, to znaczy, no są osoby, które się kontrolują. Ja mam tak akurat, że się nie do końca zawsze kontroluję. Jak mi coś przyjdzie do głowy, to walę prosto z mostu. I nie zawsze jest to taktowne, w sensie wiecie co, yy, zirytuje mnie starsza osoba, to ja się nie patrzę, czy to jest starsza osoba, czy nie, mówię co myślę. I przez to jestem czasami też odbierana jako taka troszkę bardziej osoba bezczelna. No ale co tu poradzić? No czasami tak się po prostu robi. Chodź Milo, wracamy, bo jest zimno. Zimno już mi ręka ten. Zmarzła mi ręka. Chłodno jest, ale i fajnie, bo wiosna idzie. No, więc... Więc co? Tyle chyba byłoby. Czy ja wam jeszcze coś ważnego chciałam powiedzieć? Tak się zastanawiam. Ale chyba nie. Jak mi się jeszcze coś przypomni, to wam powiem, ale jak wrócę do auta, bo jest tak zimno, że masakra. Dobra, ja już jestem w aucie. Eee, tu jest znacznie cieplej. <laughs> Więc tak, tylko podsumowując, myślę, że nie jestem jeszcze na tyle odważna, żeby odważyć się na niektóre rzeczy, ale myślę, że na to, żeby mówić wprost i e, żyć w zgodzie z własnym sumieniem, to tak, jestem bezczelnie szczera e, i mam na tyle już chyba wypracowanej odwagi w sobie, że, że, że tak jest. E, mam nadzieję, że ten dość chaotyczny odcinek, ponieważ jest bez cięć, <laughs> coś ci jednak podpowie i może też y, troszkę pomoże w tej, w tym zdobywaniu twojej odwagi. Um, no i cóż, robi się wiosna, będą, jak będzie ciepło, będą fajniejsze odcinki, mam nadzieję, i że jakoś to przeżyjecie ze mną. Yy, a tymczasem do zobaczenia za następnym razem. Na razie, cześć, czołem, bye. Na razie, robaczki.